Uwaga, taki mały paradoks. Rano wstajesz, idziesz do auta i siedzisz, jadąc do pracy. W pracy siedzisz, po pracy jedziesz do domu, czyli siedzisz, w domu jesz obiad, czyli siedzisz, potem na przykład idziesz troszkę odpocząć na kanapę, więc siedzisz. I przychodzi taki moment, gdzie chcesz iść na siłownię, żeby poczuć się lepiej, żeby poprawić postawę ciała, żeby nie bolały cię plecy i siedzisz na maszynach. Dzień dobry, witam w kolejnym filmie. Dzisiaj powiem Wam o takich kilku moich ważnych przemyśleniach odnośnie tego, jak ludzie trenują i jak robią sobie niepotrzebnie krzywdę. I po takim wstępie, który był na początku, to może się wydawać takie troszkę dziwne, ale tak naprawdę jest, bo w sumie to każdego dnia widzę ludzi, którzy idą na siłownię pierwszy raz, gdyż na przykład mają pracę siedzącą, dużo czasu spędzają w takiej pozycji, w ogóle się nie ruszają i tak dalej, wszystko ich boli. Po czym taka osoba idzie sobie na przykład na maszynę, siada i robi barki, potem idzie na maszynę, robi klatkę, potem idzie na maszynę i robi plecy, na maszynie robi łydki, na maszynie robi brzuch i ogólnie, jakby nie patrzeć, to wszystko co robi, to i tak cały czas jest w tej pozycji siedzącej, którą chce podobno odwrócić idąc na siłownię. Więc nie wiem, czy to tutaj ja jestem nie do końca normalny, czy po prostu coś tu chyba jest nie tak. Tutaj dodam jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Nie jestem wrogiem maszyn, nie jestem jakoś do nich nastawiony negatywnie. Natomiast pamiętajcie o tym, że jest to tylko i wyłącznie narzędzie, które powinniśmy dobrze dobrać do naszego celu. I jeśli mamy osobę, która na przykład nie ruszała się wcześniej, która w ogóle nie ma nic wspólnego z aktywnością fizyczną, osobę, która na przykład jest mega przekarmiona, która jest spięta, to tutaj maszyny nie zawsze będą idealną opcją. No w sumie to prawie nigdy nie będą dobrą opcją takiej osoby, ale dobra. I tutaj właśnie tego typu rzeczy bym unikał. To jest dokładnie taka sama sytuacja jak na przykład, kiedy macie gwóźdź i można sobie wziąć narzędzia, żeby go wbić. Możecie wziąć sobie młotek, który tutaj się dobrze sprawdzi, a możemy tak, także sobie wziąć, nie wiem, łyżkę, która sprawdzi się tak, no powiedzmy średnio. Tak więc trening na maszynach sam w sobie nie jest zły, nie są to złe sprzęty, natomiast złe jest ich błędne wykorzystanie u danej osoby. No dobra, ale teraz zakładając, że chcemy unikać maszyn, to co w sumie powinniśmy robić, żeby czuć się dobrze i żeby w miarę dobrze być sprawnym? I tutaj jakby nie ma w tym temacie filozofii, <clears throat> bo już mówiłem o tym nieraz, że mamy takie jakby podstawowe wzorce ruchowe, które gdzieś tam warto w swoim treningu wdrożyć. I są to takie elementy jak na przykład wzorce push, czyli tam, gdzie coś odpychamy od swojego ciała, czy to do przodu, czy to do góry. Mamy tak zwane wzorce pull, gdzie coś wyciągamy albo także tutaj do siebie, albo Od góry mamy tak zwane wzorce hip hinge, czyli jest to zgięcie biodra, mamy wzorzec przysiadu, mamy wzorce pracy jednonóż, czy chociażby wzorzec także lokomocji, który z reguły jest pomijany. <clears throat> I na końcu idziemy sobie także do takiego wzorcu jak antyzgięcie i antyrotacja, które mają nam gdzieś tam na celu wzmocnić nasz korpus, żeby nas nie bolały plecy, żebyśmy byli stabilni w odcinku lędźwiowym. Jak dla mnie to jest taka podstawa, którą gdzieś tam powinno się wykonywać głównie na wolnych ciężarach, właśnie nie na maszynach, tak żeby przede wszystkim uczyć się odpowiednio ruszać, a nie robić coś tego typu, że usiądziemy sobie, pomachamy rączką na maszynce i myślimy, że będziemy zdrowi, silni i piękni, jak osoby na Instagramie, które mają miliony followersów. I teraz idąc dalej z tym tematem, co możemy zrobić, żeby na przykład móc robić tą klatę, bo nie oszukujmy się, ale każdy facet chce ją robić mimo wszystko, a żeby gdzieś tam pomiędzy tym i tak dbać o swoją postawę i o swoje dobre samopoczucie. I tutaj Wam pokażę taki zestaw prostych ćwiczeń, które ja wykonuję często w ramach rozgrzewki, które mają na celu to, aby wzmocnić wszystkie mięśnie, które są odpowiedzialne za moją postawę, które mają na celu troszkę moją klatkę piersiową rozluźnić, zmobilizować obręcz barkową, a także wzmocnić wszystko, co jest z tyłu ciała, bo właśnie to trzyma nam dobrą pozycję i dba o naszą postawę. Ja taki zestaw robię sobie praktycznie zawsze na treningu, gdzie mam górę ciała. Zajmuje to maksymalnie tam załóżmy do pięciu do dziesięciu minut, a naprawdę sprawdza się bardzo, bardzo dobrze. Tym bardziej, że gdzieś tam też ostatnio dużo czasu spędzam przy kompie, pisząc różne rzeczy, to wiem, że trzeba o to dbać, nawet jeśli jest się powiedzmy aktywnym fizycznie, to warto tego typu rzeczy sobie robić. Tak więc nie gadam, nie przedłużam i lecimy teraz sobie do tematu głównego, czyli zestawu prostych ćwiczeń na poprawę postawy naszego ciała. Dobra, i na początek biorę sobie piłeczkę i pracuję po około trzydzieści sekund na mięśniach piersiowych i na ramiennych, tak żeby je lekko rozluźnić, rozbić i żeby je przygotować do tego, że za chwilę będą one rozciągane i mobilizowane. Tutaj nie ma żadnej filozofii, więc nie tłumaczę zbyt dużo i lecimy od razu sobie dalej. Następnym ruchem, który będę wykonywał, takim jeszcze wstępnym, to jest tak zwany wielbłąd kot. Tutaj moim celem jest to, aby cały mój kręgosłup sobie lekko rozruszać, żeby za chwilkę był gotowy do dalszej pracy. Etap kolejny to będzie poprawienie rotacji odcinka piersiowego. Tutaj będzie ważne to, żeby nasze biodro cofnąć lekko w tył, tak żeby ono było stabilne, żeby tam nie było żadnego ruchu, a żeby cały ruch odbywał się właśnie w naszym odcinku piersiowym, który w tym ruchu właśnie chcemy mobilizować. Tego robię sobie z reguły nawet około piętnaście razy na każdą rękę, przy czym także pilnuję oddychania. Staram się robić taki długi wydech w chwili, kiedy właśnie rotuję się w tył.
E, następnie, zaraz po tym, przejdziemy sobie do rozciągania e, mięśni brzucha, szczególnie przepony, która też, no jakby nie patrzeć, lubi być dość mocno spięta, jeśli gdzieś tam spędzamy dużo czasu siedząc. Tutaj trzymam sobie taką pozycję maksymalnie sekund trzydzieści, nie dłużej, bo nie ma to potem większego sensu. I na koniec tutaj tego zestawu przechodzimy sobie do rozciągania mięśni najszerszych grzbietu i ponownie trzymam sobie około sekund trzydzieści. Potem bierzemy sobie gumę i robię takie właśnie duże kółeczka z gumą, które mają mi bardzo mocno zmobilizować całą obręcz barkową. Zestaw z gumą, który teraz Wam pokazuję, ja robię sobie z reguły około takich trzech jakby seryjek, po dziesięć piętnaście ruchów na każdy poszczególny ruch. Następnie, kiedy już skończymy tę rotację, to przechodzimy sobie do tak zwanego pull apart. Tutaj chcemy cały czas trzymać ręce na jednej pozycji i tutaj powinniśmy także czuć mocną pracę tutaj mięśni z tyłu łopatek. Co ważne, chcemy robić tego ruchu poprzez wyprost ręki w łokciu, żeby było czuć tricepsy, tylko jednak chcemy, chcemy czuć wszystko z tyłu naszego ciała. Etap kolejny to będą po prostu zwykłe face pulle na gumie, które wykonuję sobie też takiej ilości troszkę większej, załóżmy tam piętnaście do nawet trzydziestu powtórzeń. Krok kolejny to będzie przenoszenie rąk leżąc na ziemi. To ogólnie wydaje się proste, ale z tego co widzę, to dla wielu osób jest to naprawdę trudny ruch. Natomiast warto go robić ze względu na to, żeby sobie wzmocnić mięsień czworoboczny, naramienne tylnie i wszystko to, co jest z tyłu, z reguły bardzo mocno słabe. I przykładowo, jeśli jest to dla Was już na przykład zbyt proste, to możemy sobie dać troszkę wersję trudniejszą, tak zwane aniołki na ziemi, jak teraz na filmie, która jeszcze bardziej Wam wzmocni mięśnie pleców i którą także gdzieś tam sobie warto od czasu do czasu włączyć do własnej rutyny treningowej, chociażby na rozgrzewkę. Dobra, i co ważne, tego typu zestaw możemy sobie robić nawet jeśli nie jest to rozgrzewka. Jest to idealne na przykład jeśli mamy pracę siedzącą, jeśli nie mamy załóżmy dostępu do siłowni, to będąc w domu możemy sobie kupić jakąś piłeczkę, jedną gumę i naprawdę możemy już sobie pomóc na własną rękę takim właśnie prostym zestawem ćwiczeń. I w tym filmie to będzie chyba wszystko. Chodziło mi głównie o to, aby gdzieś tam Waszą uwagę przykuć na to, że nie zawsze na przykład robienie tego, co robią wszyscy inni ludzie, będzie najlepszą opcją, bo z tego co widzę, to właśnie wszyscy ludzie idą na siłownię i siadają na maszynach i robią klatę, bicki i wszystkie te inne rzeczy, które widać cały czas w lustrze. A to jest oczywiście pomysł kiepski, jeśli chcemy czuć się dobrze, jeśli chcemy być zdrowi na długie lata. Tak więc czasami warto gdzieś tam myśleć samodzielnie i nie robić tego, co robi ślepy tłum, bo jest to z reguły opcja, która jest kiepska.
Dobra, i na koniec tego filmu jeszcze tylko przypomnę, że poniżej w opisie tego filmu jest link, gdzie znajdziesz mój darmowy plan treningowy, który jest ułożony logicznie, sensownie i który nie jest taką pseudo ścieżką zdrowia po maszynach, tylko gdzie naprawdę nauczysz się odpowiednio ruszać i będziesz trenować logicznie i sensownie, co sprawi, że będziesz zdrowy i silny. Tak więc z okazji, że za chwilę są święta, to chyba także wszystkim wypadałoby powiedzieć wesołych świąt, tak żebyśmy wrócili z taką samą wagą jak przed świętami. A tymczasem chyba to już wszystko. Dziękuję bardzo i pozdrawiam do kolejnego filmu. Na razie.